Szanowni Państwo, witamy na konferencji prasowej Polskiego Stronnictwa Ludowego z udziałem wicepremiera, ministra gospodarki i prezesa Polskiego Stronnictwa Ludowego Waldemara Pawlaka oraz Alicji Węgorzewskiej, śpiewaczki operowej. Jest z nami także sprawca dzisiejszego zamieszania, koordynator kampanii Alicji Węgorze- Węgorzewskiej i specjalista od nowych technologii Szymon Kukanow. Szanowni Państwo, podczas dzisiejszej konferencji chcemy Państwu zaprezentować wykorzystanie nowych technologii, nowych sposobów reklamy w kampanii wyborczej. Premier Waldemar Pawlak.
Szanowni Państwo, pani Alicja Węgorzewska zainspirowała nas do tego, żeby poszukać takich nowych możliwości szybkiego przekazywania informacji. Na jej billboardach są takie specjalne kody, które są stosowane w reklamie, są na przykład też w niektórych książkach, żeby szybko można było przejść od tego znaku do strony internetowej. I to jest przykład, kiedy to osoby z taką wielką pasją i spojrzeniem z innej nieco perspektywy dają bardzo dobre impulsy i skłaniają do wchodzenia w nowoczesne obszary technologii. Ja postaram się Państwu to pokazać, wykorzystując taki tablet, na którym jest oprogramowanie darmowe. Tutaj teraz mam, mam problem, bo okazuje się, że aplikacja, o, teraz działa. Jak widać, czyta. Poproszę też, żebyście przerzucili na ten następny kod. Bo znacie tego faceta. Ops. Kody działają, natomiast problem jest z połączeniem chyba z internetem teraz. Zaraz sobie.
Zadziała. Po prostu to jest moja z kolei. Także Żelichowski zawsze działa, może z opóźnieniem, ale jest niezawodny. Poproszę jeszcze może o ten drugi kod macie? To, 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 to bardzo proszę o parę słów pani Alicja Węgorzewska. Sami widzicie Państwo, że to jest urządzenie, którym dopiero zaczynam ćwiczyć, ale pokażę Wam coś, co dla dziennikarzy będzie super, czego się w ogóle nie spodziewacie.
Rzeczą, która mi szczególnie leży na sercu, to jest edukacja młodych ludzi. Właściwie zaczęłam zajmować się tym problemem cztery lata temu, kiedy założyłam swoją fundację. Fundacja w tej chwili prowadzi żłobek i przedszkole, a także za tydzień wmurowujemy kamień węgielny pod szkołę muzyczną i szkołę podstawową w miasteczku Wilanów. Zapraszam Państwa serdecznie na to wydarzenie. Odbędzie się szóstego października w Instytucie Papieskim przy Centrum Opatrzności. Kamień węgielny wmuruje kardynał Kazimierz Nycz. I myślę, że to będzie właśnie ta szkoła nowych technologii i nowej jakości. Podróżując po Europie i po całym świecie, zauważyłam, jak mało my inwestujemy w edukację. Edukację, która na świecie objawia się absolutnie zupełnie czymś innym. Każde dziecko po szkole podstawowej w zachodnich państwach mówi w języku angielskim. U nas jest to niestety ciągle, ciągle problem. Patrząc na to, czym interesują się młodzi ludzie, są to na pewno nowe technologie, jest to internet. Dlatego tak bardzo chciałam wyko- wykorzystać nowe technologie w swojej kampanii i dzięki mojemu koordynatorowi powstały kody Q R, które Państwo właśnie widzicie. Poza tym y, mamy nadzieję, że to wprowadzi nową jakość w polityce, gdyż dotychczas kody Q R zostały tylko wykorzystywane w kampaniach reklamowych. Może tak bliżej o tych technologiach opowie Państwu mój koordynator Szymon Kukanow.
Ja tylko w dwóch słowach. Kody Q R nie są nowością same w sobie. Jest to technologia, która jest od blisko dziesięciu lat na rynku. Początkowo w komercji, a w tej chwili, kiedy rynek telefonów rozbudowanych, tak zwanych smartfonów wzrósł tak bardzo. Korzystanie z nich jest bardzo proste, bo można po prostu, jak widzieli Państwo na przykładzie pana premiera, zeskanować i wejść na pożądaną stronę internetową, co jest celem, żeby przenieść wszystkich zainteresowanych postulatami Alicji, postulatami pana premiera do źródła informacji, tak? Bo w materiałach reklamy zewnętrznej czy materiałach drukowanych ta informacja zawsze jest ograniczona, a dzisiejsi wyborcy są młodzi, dynamiczni, mają dostęp do internetu w każdym momencie swojego życia. Dlatego uznaliśmy, że to jest technologia, która spowoduje szerszą informację o tym, co jest najważniejsze w kampanii Alicji Węgorzewskiej WeScart. Dla nas, twórców platformy boblinki kropka p l, jest wielką przyjemnością i zaszczytem, że możemy wprowadzić kody Q R na szerszą wodę przy okazji kampanii wyborczej Alicji i P S L. I to, co zasługuje na szczególną uwagę, teraz kodu już nie widzimy. Myślę, że po raz pierwszy w polskiej polityce i jeden z pierwszych w ogóle w Polsce używamy kodów z logo w środku. To taka wisienka na torcie do tego projektu. Dziękuję bardzo.
Proszę Państwa, P S L był pierwszą partią, która otworzyła stronę internetową i bardzo się cieszę, że dzięki pani Alicji Węgorzewskiej, kobiety, która jest bardzo nowoczesna i bardzo pomysłowa i wychodzi bardzo daleko poza swoje podstawowe zainteresowania sztuką, operą. Jak widać, wprowadza bardzo nowe i zaskakujące rozwiązania także do polityki. Dzięki temu znaleźliśmy się jako ta wisienka na kodzie Q R, także z P S L-em i myślę, że to będzie bardzo dobry znak też dla pani Alicji Węgorzewskiej, która tu z Warszawy startuje i zachęcam do takiego uważnego spojrzenia na tą listę warszawską i głosowania na panią Alicję Węgorzewską. Prosimy bardzo. Pytania?
To,
Panie Macieju, tak?
to, tak, to ja może zadam pytanie, bo to nie w temacie konferencji. Um,
Niestety na pana można w tym liczyć, że zawsze pan zmieni przebieg gry.
Chciałem zapytać, media donoszą o zapada, zapadającej wymagalności państwa długu tych osiemnastu milionów. Wiem, że pan już był dzisiaj pytany, bo oglądałem, ale chciałem jeszcze raz zapytać, pan mówił, że wszystko będzie w porządku, czy państwa sytuacja finansowa jest dobra i jak państwo się rozliczycie z Urzędem Skarbowym, z ministrem Rostowskim.
Kampania przebiega bez żadnych zakłóceń. Jeżeli chodzi o tę historię, to wystąpiliśmy do ministra finansów już ponad rok temu o rozłożenie na raty i umorzenie odsetek. Minister finansów myśli nad tą sprawą już ponad rok czasu. Chwilę się opierał, bo nie chciał rozpatrzyć naszego wniosku, więc wystąpiliśmy do sądu. Sąd nakazał rozpatrzenie. No i teraz myśli i zastanawia się nad tym, także nie ma żadnych problemów. P S L na początku kadencji, na początku tego wieku Po dwa tysiące pierwszym roku przez kilka lat nie miał żadnego wsparcia budżetowego. Daliśmy radę i panie redaktorze, nie tylko kasa się liczy. Naprawdę pomysłowość i spryt potrafi zastąpić dużą kasę i P S L pokazało, że dajemy radę. I co ciekawe, warto, żebyście to podkreślili, nie ściemniali, nie cenzurowali tej wypowiedzi. Otóż P S L kosztuje najtaniej podatnika. My bierzemy najmniej pieniędzy z funduszy publicznych. Trzy razy więcej bierze Platforma, trzy razy więcej PiS, trzy razy więcej S L D. Niech się pan nie uśmiecha, to jest szczera prawda. I
Panie premierze, to macie najmniejszą reprezentację w parlamencie, to dlatego.
nie tylko, nie tylko, tak jak powiedziałem na początku poprzedniej dekady, w ogóle nie braliśmy żadnego wsparcia finansowego i daliśmy radę w kilku wyborach. Także pomimo sceptycyzmu pana redaktora Knapika, P S L trzyma się mocno i dajemy radę. Proszę bardzo teraz skierować się, jeżeli chcecie tak dogłębnie te sprawy badać, do Ministerstwa Finansów, do służb skarbowych. Są tam procedury takie, które działają w sytuacjach, kiedy trzeba tego typu należności rozkładać na przykład na raty. A swoją drogą powiem, że to nas bardzo dopinguje do tego, żeby, żeby poprawiać i doskonalić prawo, bo w tym przypadku widać jak w soczewce, kiedy to idiotyczne przepisy, czy ich interpretacja raczej, bo tu P S L nie miało przecież żadnego problemu z dokumentowaniem finansowania kampanii w dwa tysiące pierwszym roku. Tylko na skutek interpretacji P K W, że powinny być dwa konta, a nie jedno konto, zasądzono tego typu represje w stosunku do P S L-u. Sąd pierwszej instancji podszedł do sprawy roztropnie, bo osądził sprawę i uznał, że tam część środków, która była po terminie wyborów, wpłacona z kredytu, a więc to wszystko było legalne i klarowne, przejrzyste. Ta część powinna przepaść na rzecz Skarbu Państwa. Też można mieć wątpliwości co do sprawiedliwości tego typu rozstrzygnięć. Natomiast sąd drugiej instancji uznał, że nie ma tu żadnego miarkowania sprawy i trzepnął nas po, po całej szerokości. To wyobraźcie sobie, jak mogą się czuć podatnicy, przedsiębiorcy, którzy znajdują się też w podobnej sytuacji, kiedy na skutek interpretacji przepisów, a nie jasno określonego przepisu, mogą dostawać podobnie w skórę. Więc tutaj mamy dobrą motywację do tego, żeby dbać o lepsze prawo, o to, żeby przepisy podatkowe nie były takie jak obecnie, gdzie w ciągu roku się dokonuje trzydzieści tysięcy interpretacji indywidualnych. Czyli taka jest niejasność tych przepisów. Także zapraszamy T V N do tego, żeby tropić te wszystkie niejasne i złe przepisy i prostować prawo tak, aby było ono klarowne i jasne, a w tych sprawach P S L trzyma się mocno i damy radę.
Dziękuję serdecznie, panie premierze.
Dzięki. Dziękujemy bardzo. A teraz jeszcze dla dziennikarzy taka, taka ciekawostka, bo te kody Q R można czytać za pomocą zwykłego telefonu, czyli bezpośrednio z telefonu można sobie przy plakacie, przy książce zrobić taką, taką fotografię tego kodu i przejść od razu do linku, który jest tam w tym kodzie zapisany. Ten kod pozwala też zapisać nawet fragmenty tekstu, więc to nie tylko może być link do strony, ale po prostu kawałek tekstów zapisany w takim kodzie, że każdy sobie może go odczytać i ma przetworzony na, na format tekstowy. Natomiast to ustrojstwo, na którym jest Android trzy zero, ma taką właściwość, że rozumie ludzką mowę i przepisuje ją do pliku tekstowego. Także wszyscy dziennikarze, którzy pracują szczególnie w tej przestrzeni, gdzie, gdzie trzeba przetwarzać tekst na słowa na, na tekst, mogą mieć tutaj bardzo dobrego pomocnika. To już wymaga troszeczkę takiego bliższego spojrzenia. Także ja to po, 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 pokażę tutaj bardzo, bardzo tak prosto. Otóż tu na klawiaturze jest taki mikrofonik mały i jeżeli naciśniemy ten mikrofon, to on zaczyna słuchać. Alicja Węgorzewska jest najlepszą kandydatką z Warszawy. Proszę bardzo. Zrozumiał, zapisał.
Może kolega podejdzie.
Napisał.
I teraz, dobrze, to już pokażę wam na, na, na... Nawet napisał, że zaczyna słuchać.
No właśnie.
No zobaczcie sobie, to już teraz po...
Nie obawia się pan, że ktoś pana, panu zarzuci reklamowanie tego sprzętu?
A to y, widzicie, y, kto jest producentem tego sprzętu?
A czy widzi pani?
No, z drugiej strony można zobaczyć chyba.
Ale z drugiej.
Tu widzi pani? To tylko będzie pani, y, pani zaangażowanie, jeżeli pani rozczyta, kto jest producentem tego sprzętu, to pani redaktor będzie...
Panie premierze. Panie premierze, prosimy.
Dobrze, to tylko teraz zobaczcie. Dziękujemy państwu bardzo.
Dziękujemy bardzo.